Jakiś to chłopiec, piękny i młody, jaka to obok dziewica, Brzegami silnej świteczu wody, idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza dla malinę, a o niej kwiatki do Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Sam został dziką powraca drogą, a z ziemia uchyla się grząska. Cisza wokoło, tylko pod nogą, zwiędła szeleszczego gałązka Idzie nad wodą, błędny kropli się, błędnymi strzela oczyma. W tym wiatr szumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzyste świte błonie, Dziewicza piękność wydryska. Chłopczy mój piękny, chłopczy mój młody, zanudzi czuła dziewica. Po co wokoło świtać wody, błądzisz przy święta księżyca? Zapomniał strzelec o swej dziewczynie. Przysięgą pogardził świętą. Na zgubę, oślep wierzył w głębinie, nową, zbawioną W ten wierszek świsnął. Obłocie pryska, co ją wódzącym las ukrył. Pozna jest dziewczyna z bliska. Ach, to dziewczyna z podlasku. A gdzie przysięga, gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy? ale biada jemu, ja za życia biada. I biada jego złej duszy.